Członkom mojej rodziny, moim przyjaciołom, znajomym, moim podopiecznym z hospicjum, gdzie jestem wolontariuszką, moim podopiecznym, od lat powtarzam, rozmawiajmy o śmierci i procesie żałoby, o żałobie. Śmierć i żałoba to nie zakaźna choroba. Musimy o tym rozmawiać. I teraz oto przykład sprzed kilku tygodni. Zmarł jeden z moich znajomych, których znałam. Lat 53, w moim wieku, dokładnie. Trzy córki, jedna mieszkająca w Ottawie, dwie mieszkające tutaj na miejscu, no plus żona. Dorosłe kobiety, każda miała rodzinę. Człowiek dostał wylewu, jeszcze 4 dni leżał w szpitalu, po czym w tym szpitalu zmarł. Niesnaski zaczęły się od samego początku, ponieważ nie rozmawiali o tym, jakie są jego życzenia. Każda ciągnęła w inną stronę. Jedna chciała, żeby ojciec był reanimowany, dwie pozostałe nie chciały, żeby był reanimowany, ponieważ lekarze powiedzieli, że dają bardzo minimalną szansę na powrót do normalnego życia. Żona, czyli matka dziewczyn, kompletnie stojąca w rozkroku, nie wiedząca, co robić. Jedna córka chciała, żeby ojciec był skremowany, już jak zmarł, żeby był skremowany. Dwie pozostałe chciały, żeby pogrzeb był klasyczny. Matka w ogóle nie wiedziała, czy ma godzić córki, co ma zrobić z tym faktem, z tym problemem. I nie ma co się dziwić, bo to są takie emocje, takie nerwy, że nie jesteśmy w stanie czasem normalnie, logicznie zareagować. Tu rządzą też emocje, dlatego powinniśmy mieć z góry ustalony plan tego, jak my byśmy chcieli być potraktowani, czy w przypadku naszej ewentualnej nagłej śmierci, czy w przypadku naszej terminalnej choroby. Włącznie z takimi detalami, i jeżeli na przykład mówimy o chorobie, że kto może nas odwiedzać, kogo chcielibyśmy widzieć koło siebie, a kogo nie chcielibyśmy widzieć koło siebie, gdzie chcielibyśmy spędzić te ostatnie dni, w szpitalu, w domu, może w hospicjum. Wszystko to powinno być ustalone i każdy z członków rodziny powinien o tym wiedzieć. W Kanadzie mamy przepiękny plan Advanced Care Planning, są takie guidy, są takie, powiedzmy, narzędzia bardzo pomocne ku temu, które pozwalają na doprecyzowanie dosłownie wszystkiego, każdego jednego detalu. I to jest tak, że dzisiaj o tym mówię, że takie są moje życzenia, a nie inne, ale to nie znaczy, że za pół roku nie zmienię zdania. Mogę i od nowa robię taki Advanced Care Planning. Polecam z całego serca, rozmawiajcie, rozmawiajcie, żeby potem uniknąć tego typu problemów.